Życie nadaje z blokowiska, gdzie tępe dzidy chodzą po ulicach. To jest aż kurwa nienormalne. Jak ja was widzę, szukam dla was barier do wyśmiewania. Jesteście jako pierwsi, a kto za 500 plus robi sobie dzieci? Jesteście śmieszni, powiem wam to twarz. Jak macie coś do mnie, to wypierdalać. Kozaki przez neta, co się tam prujecie? Lepiej pilnujcie, by zmienia skarpetek. Ja robię to kozacko, na tym mi zależy. To jest moja pasja, wy pojebane dzieci. Hejtuj sobie kurwo, ile tam chcesz. I tak to będę robił, tego właśnie chcę. Jak łapie was zazdrość, to nie moja sprawa. Zróbcie coś lepszego od wyśmiewania. Ej, tępe dzidy, mówię wam tu elo, elo. Patrzcie na siebie, mówię wam tu serio, serio, serio. Ej, tępe dzidy, mówię wam tu elo. Patrzcie na siebie, mówię wam tu serio, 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 serio. Patrzcie na siebie, co wy tam robicie? Zalówkę jarania, dupy dajecie. Śmieszne państwo się kurwa zrobiło. Laska ciebie nie zna już, wyznaje ci miłość. Jeszcze jedna sprawa, ciągle plotkujecie. Czemu kurwa twarz komuś nie powiecie? Jaka jest prawda, czemu plotkujecie? Uciekacie z drogi, jebane śmiecie. Od dzisiaj mam was wyjebane, śmiejcie się dalej, rapu nie przestanę. Nie robię siebie gangstera, chcę normalne życie i się pozbiera. Ja wiem, że dam sobie radę, idę tą drogą, kiedyś umarłem i idę dalej, muzyka tą ścieżką, jest tutaj ciężko. Wiem o tym ziomek, że da se radę, idziemy razem. Ktoś tam przeklina, ktoś tam hejtuje. Ja wiem tylko jedno, życie jest trudne. Każdy dopierdala nas z każdej strony. Ja kiedyś ziomek byłem w ciągłej hipnozy. Idę po marzenia, ziomek, wiem, że się pozbieram. Wiem, że nadzieja to ciągła schizofrenia. Ja jestem ziomek tutaj, żeby tworzyć swoje życie. Ja idę ziomek naprzód i nie cofam się w tył. Życie daje pięknych chwil, wiem, było bardzo smutno. Wiem, że w tym życiu jest bardzo trudno. Ja się nie podam, wiem tyle. Idźmy po marzenia. Mordeczki, po marzenia. Ej, tępe dzidy, mówię wam tu elo, elo, elo. Patrzcie na siebie, mówię wam tu serio, serio, serio.